Cześć, wróciłam. Co z wami? Co to za milczenie? Dzisiaj się nie spóźniłam.
Słuchaj, Luno, chcemy wiedzieć, czemu nie mówisz nam prawdy.
O co chodzi? Jakiej prawdy? Nic nie rozumiem.
Czemu nie powiedziałaś, że byłaś na torze wrotkarskim?
Skąd wiecie?
Nieważne, chodzi o to, że nam nie ufasz.
Nie, oczywiście, że ufam, ale wszystko działo się tak szybko.
Jasne, w takim razie powiedz, co się wydarzyło.
Wy naprawdę nie macie pojęcia, co to za tor. Jest magiczny. I przychodzą tam świetni ludzie. Pomyślcie, ja na wrotkach na torze.
Jest świetna. Nie wiecie, jak dobrze jej idzie. Nawet została wybrana na pomocnika na torze. Cieszysz się z nowej pracy, co?
Jakiej pracy?
Oj, wybaczcie. Myślałam, że wiecie. Nie pochwaliłaś się?
Przepraszam. Moniko, pani Sharon chce herbatę. Zapar zieloną.
Oczywiście, zaraz przygotuję.
Dziękuję.
Wybacz.
Wrócimy do tego.